Dzień dobry, dzień dobry kochani, w kolejnym odcinku. Robię sobie właśnie śniadanie. Wszystko stawiam po kolei. Chlebek, masełko, tu powinien stać dżem truskawkowy, następnie jogurt, banan i ostatnie coś najpyszniejszego to syrop, syrop, syrop z agawy. O, po kolei. Zrobię sobie 3 kanapeczki takie, no, z chleba graham, do tego kakao albo mleko z cynamonem. Wiecie, ja bardzo ostatnio polubiłam mleko z cynamonem. I moje śniadanie czas zacząć. Godzina, no, nie pokażę wam? Pokażę. 11:30. No, ale widzicie, sobota. Można zaczynać śniadanie o 11:30 w sobotę, jest to jak najbardziej usprawiedliwione. Ale najpierw ciepła woda z cytryną. Dzisiaj 18, tak?
Ale tu masz coś innego.
A skąd ty masz taką bransoletkę?
Dostałem to.
Tak?
No. Co to jest?
Wow.
Co ja dostałem?
No, lampki.
O tak! To ja będę mógł sobie ustroić.
<laughs> A ty? Świąteczne skarpetki.
Skarpetki. Wow. Ale co dostałem?
Ty, bo nie miałeś wtedy jeszcze LEDów, jak kupowałam i wiedziałam, że ty nie lubisz spać po ciemku.
No.
Maryczka ma tutaj lampkę, a ty nie miałeś. Więc pomyślałam, że ci kupię lampki takie. Mówię, nie będziesz się bał już w nocy spać. A u nas dalej biało. I to jeszcze widzicie, że pada codziennie. Wczoraj Mariusz mówi, a już przestaje padać. Święta już będą takie mokre, wiecie, że wszystko to będzie pływać. Wszystko stopnieje. Wątpię. Sypie nadal, śniegu jest tyle, że... Zobaczcie. <laughs> I Suncia tutaj też zadowolona ze śniegu. Ona tam lubi śnieg. Ja tak samo. Idziemy właśnie na sanki. Mariusz przyszedł z pracy, zjadł i... Oj, nie da się nawet gadać. O, tak. Zjadł i idzie z nami. Także tak wygląda nasza sobota. Bo dzisiaj jest sobota. Wstałam późno, bo wstałam 10:30. Zanim wzięłam tabletkę, zanim zjadłam śniadanie, zanim co, to była już godzina 13. Ugotowałam. Oliwierek, widzieliście, jak mi pomagał pięknie.
Wszystkie szafki opróżnił w kuchni. Wszystko wyjął, powycierał, poukładał na nowo. Mówi tak: mamo, ale wiesz co? Przydałaby się świąteczna muzyka. To będę miał powera. No, on ma takie, powiem wam, jak mój Mariusz. Takie fazy. Bo generalnie Mariusz tak do sprzątania to nie bardzo. Ale jak go złapie faza, to włączcie mu muzykę i całe mieszkanie wam posprząta. Tak to takiego lenia w sobie ma, nie? Jeśli chodzi o sprzątanie. Ale jak już go coś złapie, to wysprząta całe. Patrzcie. Tu się iść nie da. No, także włączyłam muzykę świąteczną, no i wysprzątał mi całą kuchnię. A ja gotowałam w tym czasie. A Maryczka się uczyła, bo ma... Myślałam, że już wiecie co, spokój będzie z tymi sprawdzianami przed tą świąteczną przerwą. Ale gdzie tam? Szykuję się z angielskiego, z całego działu. Szykuje się z polskiego praca klasowa. I kartkówka z matematyki. Także jeszcze, mimo że do czwartku chodzą, bo później już mają wolne, to widzicie. Tych sprawdzianów się niestety trochę znowu zbiera nauki. Tak samo, co za tym idzie. Ale teraz nie myślę o tym, na razie jesteśmy na sankach, później pójdziemy do lasu na spacer, a wieczorem pierniczki. <laughs> A jutro pierogi. No, także pojechałam dzisiaj po Marikę, w międzyczasie też pojechałam tam do sklepu po mięcho. Kupiłam mięcho na... Ja myślałam, że wiecie co, za wszystko mi wyjdzie. Tam, mówię do 200, tam nie, ja powiedziałam wam, że stuwa, nie? Za wszystko tam 100 zł. Mhm. Za samo mięso dałam dzisiaj 140 zł. Kupiłam, a no zobaczycie, zresztą pokażę wam. Ale kupiłam na pierogi mięso, mam karczek. Także... Uff. No mówię, za samo mięso 140, a gdzie jeszcze matiasy, gdzie jeszcze reszta rzeczy tam z tej listy. No trochę to wszystko kosztuje, ale no... Trzeba. Jak się chce usiąść i jeść, no to trzeba kupić i zrobić. <laughs> Zobaczcie, Sunia to do połowy jest zatopiona w śniegu. Prawie całe łapy. Patrzcie. Jest masakrycznie dużo śniegu. Nie, bo pokazuje, że Sunia to praktycznie jest do połowy zatopiona w śniegu. Jest bardzo dużo śniegu. To się nazywa zima. To się nazywa zima pełną gębą. Odpoczywamy. Marika, co ty robisz, dziecko? Ona sobie twarz zasypuje. A ja sobie poleżę. O, poleżymy. <laughs> Ale fajnie. Kiedyś się leżało, znaczy kiedyś, latem się leży na kocyku, opala się, a zimą się leży w lesie. <laughs> Marika! Starczy, dziecko! Aha. <laughs> Ale fajnie, ale fajnie. Chodź. Jezu. Ty wariatko. Idziemy, chodźcie. Pierniczki idziemy piec.
Pora na wyjście w szlafroku. Akurat jedziemy do sklepu, więc czas zaliczyć to wyzwanie. Nadszedł czas, słuchajcie, wyjścia w szlafroku. No więc jestem. Żeby nie było, jestem w samym szlafroku. No mam wiadomo bluzę pod spodem i spodnie, ale jednak no szlafrok jest. <laughs> Także tutaj Mariusza wynajęłam do nagrywania. Będzie moim operatorem. A ja będę hasać sobie po sklepie i robić zakupy. Wyszłam ze sklepu.
Bez problemu.
No, zakupy zrobione.
Zakupy są pod pokaz.
Nawet kominek, słuchajcie, kupiłam. Za 16 zł. A, poczekajcie, bo ja nie wiem, gdzie ja mam... Gdzie ja mam te kluczyki. Dobra. Kupiłam fajny kominek, zaraz wam pokażę. O. Widzicie? Serduszka. Kominek ceramiczny z woskiem. Mój operator, mam nadzieję, nagrał ładnie.
No, zobaczymy.
O, trzymaj to.
No,
I lecimy
to Szczecin.
na Szczecin. No, chyba mi zaliczyliście, co? Tak wygląda ten kominek, zobaczcie, jaki ładny. On ma tutaj serduszko. O, tą stroną powinien stać. Serduszko. A ja mam takie woski z Twinkle Candle. I chyba użyjemy tego. It's Christmas time.
Zresztą zaraz zobaczę te zapachy, bo tu mamy pieczone jabłuszko. Też ładnie pachniał, ale to jest w ogóle, zobaczcie, jaki kształt ma. Czekajcie, bo kurczę, jedną ręką to tak można sobie zrobić. Kształt ma czekolady. O, jak prawdziwa czekolada. Zobaczcie. Pięknie, bierzemy ten. It's Christmas time. No idealny ten kominek. 15 zł, słuchajcie. Idealny na święta. Dobry wieczór, kochani. Jest godzina 21 chyba. Tak, 21:20. Się roznegliżowałam tutaj. 21:20 już, ale bez tych. Posłuchałam sobie Justyny Mazur. Słuchałam dokładnie, a raczej słucham, bo teraz drugą część sprawy Iwony Cygan. Są 4 części. Jestem teraz na drugiej, natomiast no będę montować, więc sobie chyba jutro posłucham dalej. Natomiast wróciłam do właśnie słuchania Justyny Mazur, bo miałam od niej no taką dłuższą przerwę. Chyba w listopadzie ostatni raz jej słuchałam, także taka dosyć dłuższa przerwa.
No i co? No i byliśmy w sklepie na zakupach, więc mogliście mnie zobaczyć w szlafroku, bo Mariusz ponagrywał nawet sporo materiału. Na pewno będą zapytania, bo już były na Instagramie, jak wstawiłam zdjęcie, że jadę, to już były zapytania o reakcję innych ludzi na mnie. Skarbie, możesz powiedzieć, czy ktoś się jakoś patrzył, bo ja to tak szczerze nie patrzyłam na ludzi.
Nie.
Nie? Nikt nie patrzył. Powiem wam, że chyba nie. Nie, nawet ta pani ekspedientka na kasie nic też nie mówiła, bo nawet Mariusz powiedział, że ten szlafrok fajnie wygląda tak świątecznie. Może gdybym wyszła w tym zielonym, to byłoby tak dosyć dziwnie. A w tym to takie bardziej świąteczne było. Aczkolwiek nie, nikt się nic, znaczy nikt mi nic nie powiedział. Czy się patrzyli? Raczej nie. Chociaż te dziewczyny tam były takie, no to spojrzały, ale nie jakoś tak, że się śmiały czy coś. Nie, nie. Także żadnych takich dziwnych spojrzeń raczej nie było. A jeżeli były, to ja tego nie widziałam, ani Mariusz. Ale fajnie było pojechać w tym szlafroku, więc no, wyzwanie fajne, fajne, naprawdę fajne. Tutaj brawa dla Oskara, bo tutaj Oskar akurat wymyślił to wyzwanie. I słuchajcie, no co, pierniki właśnie, pierniczki już są gotowe, czekają już zapakowane dla babci, dla dziadka. Zrobiliśmy dwie blachy. Ja powiem Wam tak szczerze, nie przepadam za piernikami, znaczy lubię je robić, no bo to jest taka tradycja co roku, lubię robić, natomiast jeść nie lubię. Mnie pierniki nie smakują, tak samo piernik, nie lubię jeść piernika. Nie wiem, są osoby, które lubią, ja no nie przepadam za smakiem tych korzennych przypraw. Także dla mnie to tylko tak w formie takiej, wiecie, takiej tradycji, nie? Lubię ozdabiać, piec, ale tak, żeby jeść, to tak nie bardzo. No tutaj Mariusz z dziećmi to lubi, a ja tak nie bardzo. No, także jutro, słuchajcie, najtrudniejsza potrawa, bo pierogi. Jest nas trójka, więc Mariusz ulepi 50, ja ulepię 50 i tata ulepi 50, będzie 150. Plan jest taki, żeby zrobić 150 pierogów. Wtedy tych pierogów byśmy mieli po, zaraz Wam powiem, policzę na kalkulatorze, wspomogę się, 150 podzielić na 6, bo jest nas 6, to 25 pierogów na osobę. Skarbie, słyszałeś? 25 pierogów by nam wyszło na osobę.
Mało.
Mało, nie? Ja też tak uważam, bo ja z 10 zjem na pewno w Wigilię. W pierwszy dzień zjem 10 i zostaje mi 5 na drugi dzień. Kurczę, jakby tak zrobić 200, no to już by było lepiej. 200 podzielić na 6, to byśmy mieli po 33 pierogi. O, to tak, to 10 w Wigilię, 10 w pierwszy dzień. O, kurczę, może damy radę 50. To dzieci ulepią. 25 Oliwier, 25 Marika, już będzie 50. No zobaczymy. Powiem Wam, że dużo, a nie pokazywałam Wam w końcu. Kupiłam mięso, dużo będzie mięcha. Natomiast Czy starczy na 200 pierogów? Nie, no myślę, że tak. 3 kilo kapusty kupiłam, tego mięsa, tam golonki takie z indyka są. Zresztą Wam jutro pokażę dokładnie co. I co ta pani mi dała? Udziec chyba. Udziec z indyka, bo to z indyka będziemy robić. Mięso będzie z indyka właśnie i będzie kapusta kiszona, więc no kupiłam golonki z indyka i kupiłam właśnie ten udziec, także no zobaczycie. Myślę, że starczy, ale no mam nadzieję. Musimy w ogóle wyjąć maszynkę, złożyć ją, no i jutro działamy. Jadę po tatę, przyjeżdża tutaj do nas i tutaj działamy z pierogami. No, taki jest plan, słuchajcie, na jutro. No i tyle, także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się jutro standardowo o 19 w kolejnym nowym. W kolejnym nowym wyzwaniu też zobaczymy, co ja jutro wymyślę. Może w końcu to wyjście w kostiumie kąpielowym. Zobaczymy, dzisiaj to taka śnieżyca była, więc tak się trochę bałam. Bo w tym szlafroku, jak tak wyszłam, powiem Wam, nie było tak zimno. Spoko, założyłam kaptur, było spoko. Natomiast wyjście w samym kostiumie, no to będzie hardcore, więc tak wiecie, ostatnio były te śnieżyce, to tak mówię, nie będę ryzykować, wiecie, żeby się nie przeziębić przed samą Wigilią. Ale jak jutro byłoby tak na plusie, to może wyjdę. No zobaczymy. No, także dobra, no to tyle. To dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Widzimy się jutro, w ogóle u nas już świąteczna pościel. <laughs> U nas już jest przybrana świąteczna pościel. Także dziękuję Wam bardzo, kochani, za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się jutro o 19 w kolejnym nowym. Dajcie mi znać w komentarzach właśnie, jaka potrawa jest Waszą ulubioną, a jaka jest Wasza ulubiona. A może macie tak jak ja, że na przykład robicie, ale niekoniecznie lubicie ją jeść, ale że tradycja, no to robicie. No ja mam tak z tymi piernikami, że tak nie jem, ale robię. No bo to jest radocha dla dzieci. No i czas taki wspólny, fajny, no nie? Natomiast najbardziej lubię jeść pierogi, to już wiecie, więc dlatego chcę ich zrobić jak najwięcej, żeby było jak najwięcej tych pierogów. Ale to dajcie znać, jakie są wasze ulubione potrawy, a jakie takie mniej ulubione, ale jednak robicie, no bo to jest taka, mówię, tradycja, albo może domownicy lubią, wy niekoniecznie, a robicie dla nich, także możecie mi tutaj napisać. I w ogóle ile potraw u was będzie, jakie możecie też wymienić. To też jestem bardzo ciekawa, jakie wy robicie, no bo moje znacie, mówiłam ostatnio. Także dajcie znać, co wy tam pichcicie na święta. Może się czymś zainspiruję na przyszły rok, no bo teraz to już mam tak naprawdę wszystko kupione na te swoje potrawy, chyba 10 ich jest, ale może w przyszłym roku się zainspiruję, jeżeli macie coś nowego. No ja wiem na przykład, że sporo moich koleżanek robi sałatki.
Także no u mnie żadnej sałatki nie będzie. Ani rodzice nie robią, ani my nie robimy sałatki. Ale wiem, że niektórzy ludzie robią, więc no. Także albo na przykład zamiast barszczu czerwonego zupę grzybową serwują. No, także też w każdym domu jest inaczej. Niektórzy mają barszcz czerwony z uszkami i grzybową, a niektórzy, z tego co słyszę, zamiast pierogów, boże, zamiast barszczu z uszkami samą tą grzybową. Także co dom, to inny zwyczaj, nie? Inna tradycja. Także dajcie znać, jak to u Was wygląda, a tymczasem ja się, kochani, już żegnam. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za obejrzenie i widzimy się jutro o 19 w kolejnym nowym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczyska. Pa!